Cześć widzowie, witajcie w kolejnym materiale. Tematem dzisiejszego odcinka będzie właśnie taki oto portal. E, Pokażę Wam, jak zrobić go w Niagarze za pomocą trzech emiterów. Dodatkowo stworzyłem taki oto pokazowy level, więc mamy tutaj elementy Environment Artu i bonusowo, aby nadać temu jakieś zastosowanie, pokażę Wam, jak stworzyć blueprint, za pomocą którego będziecie mogli wykorzystać taki oto portal do, nie zgadniecie, teleportowania się. I pokazowo kliknijmy sobie play from here. Teleportuje nas na, na drugą platformę. Gdy sobie klikniemy tutaj, wracamy z powrotem na pierwszą platformę. Tyle słowem wstępu, zaczynajmy. W pierwszej kolejności wejdźmy sobie w Post Process Volume i zmieńmy sobie Middle Gray Bias, aby po prostu to troszeczkę rozjaśnić, aby lepiej było wszystko widać. Dobra, zacznijmy może od tego, że rozbierzemy sobie na czynniki pierwsze cały ten level i pokażę Wam, jak go stworzyłem. Nie będziemy tutaj robić całkowitego speed artu, po prostu pokażę Wam podstawy i później będziecie mogli sobie coś w podobnym stylu stworzyć, ale nie będziecie po prostu powtarzać każdego kroku bezmyślnie za mną. Dobra, zacznijmy od podłogi. Mamy tutaj po prostu najzwyklejszy box stworzony w Modeling Mode. Wielkości nie pamiętam, ale na pewno były subdywizje sto na sto na dziesięć. I gdy już sobie takiego boxa stworzyłem, skorzystałem z zakładki Deform i Displace. I domyślnie macie tu ustawiony Perlin Noise. Ja użyłem Texture dwa D Map. Wrzuciłem sobie tutaj teksturę O R D, którą ściągnąłem jeszcze z Megascanu. Macie tutaj teksturę O R D, ta tutaj taka żółta. I z nazwy można wywnioskować, że D to jest właśnie displacement i znajduje się on w kanale niebieskim, a więc wrzuciłem sobie tutaj tą teksturę i wybrałem sobie channel blue i dostosowałem tylko intensywność mojego displacementu, tak aby mi to odpowiadało, dzięki czemu, jak widzicie, uzyskaliśmy lekką głębię na naszej ziemi. Nie jest ona płaska, wydaje się tak, jakbyśmy po prostu ją modelowali, a naprawdę jest to po prostu zwykły box. Cała reszta asetów to są tak naprawdę darmowe asety z Faba, większość to jest Megascan, jakieś rośliny, które sobie tu powrzucałem za pomocą Foliage Mode'u. Te betonowe bloki stworzyłem za pomocą dwóch różnych modeli właśnie takich betonowych bloków, które ze sobą połączyłem i zmerdżowałem jako jeden, jako jeden model. Tu mam bodajże cztery rodzaje różnych kamyków, które umieściłem sobie tutaj za pomocą darmowego pluginu Physical Layout Mode. Jeżeli nie wiecie, co to jest, zrobiłem film na ten temat. Pojawi się on teraz gdzieś po prawej stronie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, zachęcam do oglądania, bardzo fajne narzędzie.
Tak samo za pomocą tego narzędzia zrzuciłem sobie tutaj ten kapelusz, aby wprowadzić taki trochę element narracyjny, środowiskowy, dzięki czemu jeżeli byśmy właśnie budowali nasz level, gdybyśmy to mieli, byśmy mieli nasz level w grze, no to gracz mógłby się zastanowić, co tutaj się wydarzyło, dlaczego ten kapelusz sobie tutaj tak leży. Oprócz tego dorzuciłem kilka kamyków, aby troszeczkę bardziej to właśnie naturalnie wyglądało. No i oczywiście mamy tutaj drzewa, one również są z Megascanu. Pozostaje nam tak naprawdę kwestia oświetlenia. Mamy tutaj jedno światło z intensywnością dwieście lumenów, ustawiony kolor, widzicie, taki pomarańcz, ciemny pomarańcz. Tutaj mam drugie światło, które sobie wrzuciłem w ten model. Widzicie, model wygląda tak, również jest on za darmo ściągnięty z Faba i dorzuciłem sobie takie światło. To światło ma sto lumenów i jest po prostu, yy, ma włączoną temperaturę i ma trzy tysiące dwieście kelwinów temperatury, czyli jest po prostu ciepłym światłem. I oprócz tego mam jeszcze takiego rectangle lighta, który ma pięćset lumenów i jest po prostu niebieski. Dodaje nam tutaj dodatkowy kolor. I tak samo mam drugiego Rectangle Lighta, tylko że dodaje nam tutaj kontrę różową. No i ostatnie światło znajduje się wysoko u góry. Mamy tutaj dziesięć tysięcy lumenów. Również ono jest w kolorze lekkim, takim pomarańczowym. I po prostu doświetla nam drzewo tak, aby odcinało się od po prostu tego czarnego tła. No i pozostaje mi post-process volume i tutaj tak na dobrą sprawę mamy włączonego blooma, mamy ustawienia ekspozycji, mamy włączoną aberrację chromatyczną, pozmieniane opcje lokalnej ekspozycji i tutaj lekko w color gradingu jeszcze sobie pogrzebałem, włączyłem lumena i podbiłem wartości jakości światła po prostu. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o strefę tego właśnie environment artu. Polecam wam spróbować sobie coś takiego odtworzyć. Proponowałbym nie robić tego po prostu identycznie jak ja, tylko spróbujcie rzucić wodzy wyobraźni i stworzyć jakąś inną alternatywną wersję, używając po prostu darmowych assetów z Faba. A my teraz przejdźmy sobie do części związanej z Niagrą i pokażę tam wam, w jaki sposób możecie stworzyć taki właśnie oto efekt. Dobra, moją teksturę, którą tutaj widzicie, uzyskałem za pomocą A I. I tak oto wyglądała oryginalna grafika bezpośrednio wygenerowana przez Midjourney. Wrzuciłem ją sobie po prostu w Photoshopa i zdesaturowałem tak, aby uzyskać po prostu czysty, czarno-biały kolor, czarno-białą teksturę, a następnie wrzuciłem po prostu ją sobie do Unreala i oprócz tego używałem jeszcze jednej tekstury, takiej tekstury liścia. Nią również uzyskałem w A I, a mianowicie uzyskałem takie oto zdjęcie wygenerowane przez Midjourney, wrzuciłem to sobie w Photoshopa, chociaż ten proces może wam pokażę. Wrzuciłem sobie to zdjęcie w Photoshopa.
Użyłem Object Selection Tool, co po prostu zaznaczyło mi tego liścia. Akurat jest on bardzo prosty do wykrycia tych krawędzi przez algorytm Photoshopa, więc całkiem nieźle sobie z tym poradził. Za pomocą maski usunąłem tło, kliknąłem prawy na naszą warstwę, przepraszam, kliknąłem prawy na moją maskę, kliknąłem Apply Mask, no i jeszcze raz użyłem zaznaczenia i po prostu użyłem brusha. Tutaj też możecie sobie zwiększyć po prostu hardness na sto procent. No i teraz po prostu zamalowałem cały liść na biało. Kliknąłem Select, u góry na pasku kliknąłem Inverse. Za pomocą skrótu klawiszowego X zmieniłem sobie tutaj kolor mojego brusha na czarny i po prostu zamalowałem tło na czarne. I w taki oto sposób właśnie stworzyłem sobie tą teksturę liścia. Wyeksportowałem to jako P N G. Dobra, zamknijmy Photoshopa. Zamknijmy to. I to jest właśnie ta tekstura, wrzuciłem ją sobie w Unreala. Dobra, gdy mamy przygotowane takie dwie tekstury, tworzymy sobie Niagara System. Ja mam go tutaj. I nasz Niagara System składa się z trzech emiterów. Pierwszy emiter odpowiada za nasze liście, bo gdy się przyjrzycie, może tu będzie łatwiej faktycznie, to zobaczycie, że to są te nasze listki. I spójrzmy sobie, jak wygląda ten nasz emiter. W zakładce Emitter State mamy tutaj ustawiony Life Cycle Mode na Self, ustawiony Loop Behavior na Infinite. No i tutaj jest Loop Duration na dwie sekundy. W zasadzie nie ma tutaj to znaczenia. Możemy ustawić sobie na zero, gdyż mamy ustawiony Loop Behavior Infinite, więc i tak będzie to, e, trwało w nieskończoność. W Spawn Rate mamy sto dwadzieścia jednostek i Spawn Probability na pół, czyli po prostu, e, będziemy spawnić sto dwadzieścia tych listków, e, ale jest szansa pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że, e, listek może się nie zespawnić. Powoduje to po prostu taki bardziej chaotyczny, e, organiczny look. W Particle Spawn, w Initialize Particle mamy Lifetime Mode, mam ustawione od pięciu do siedmiu sekund, każda z tych cząsteczek będzie sobie żyła. I co ważne, tutaj zmieniamy Sprite Size Mode na Random Uniform i mam ustawione od jeden do dziesięciu, również aby ta wielkość była znacząco od siebie różna, żebyśmy uzyskali taki bardzo właśnie różnorodny wygląd tego efektu. Następnie korzystamy z noda Shape Location, który właśnie sprawia, że nasze jedn-, nasze cząsteczki, nasze liście respią się właśnie w takim kształcie, w takim torusie. I właśnie ustawiamy sobie shape jako torus i ja mam ustawioną wielkość dwieście do dziesięciu.
i ta wielkość jest po prostu dostosowana do wielkości naszej tekstury, tego okrąg-, tego kręgu. E, tą wielkość oczywiście możecie sobie modyfikować w zależności od waszej tekstury. Następnie mamy Add Velocity. Jest tutaj zmienione Velocity na Random Range Vector i mamy wektor od minimum od dwudziestu do stu w osi Z, czyli po prostu będą się unosić nasze cząsteczki w górę z różną siłą od dwudziestu do stu tych jednostek. Możecie również Velocity Speed Scale zwiększać, nie wiem, na pięć to będą bardzo szybko uciekały. My mamy jeden, możemy je jeszcze bardziej spowalniać. Wydaje mi się, że jeden jest ok. Nie musi to być szybciej, ale możecie oczywiście to zmienić. W Particle Update, Particle State zaznaczamy Kill Particles when Lifetime has elapsed, czyli sprawi to to, że nasze jednostki będą umierały właśnie w tym przedziale od pięciu do siedmiu sekund, który ustawiliśmy sobie w zakładce Initialize Particle. Mamy tu jeszcze draga, który troszeczkę ściąga nasz efekt. Gdybyśmy go nie użyli, nasze jednostki o wiele szybciej i o wiele bardziej by się po prostu rozlatywały. Dlatego uważam, że warto użyć tego draga. Mamy tutaj ustawioną wartość zero dwadzieścia pięć. Teraz tak, w zakładce Scale Color mamy tutaj zmienione Scale R G B za pomocą tutaj tego, tego ptaszka, tej strzałeczki, na Make Vector from Linear Color i ustawiony mamy Linear Color na taki zielony z wartością value na trzy, co sprawia, że nasze liś-, listki są po prostu emissive, e, czyli emitują światło. E, alfa również mamy zmienioną na float from curve i mamy tutaj po prostu trzy keyframe'y. Dwa są ustawione na zero, jeden jest ustawiony na środku na jeden i wszystko jest zaznaczone i wyrównane jako auto interpolation. Ta opcja sprawia po prostu, że nasze efekty będą stopniowo się pojawiały, aż osiągną wartość pełnej widoczności jeden i później będą przy końcówce swojego życia po prostu tak smooth zanikały. Dodaje to takiego fajnego, naturalnego looku. Vortex Force mamy tutaj ustawioną siłę na dziesięć i nasz Vortex Force sprawia, że nasze cząsteczki nie lecą tylko w górę, ale kręcą się również właśnie w taki vortex. No i Solve Force and Velocity, ta opcja musi być dodana, aby po prostu nasza siła mogła działać. Jest to wymagane. I w ostatniej opcji mamy po prostu ustawiony sprite render. I w naszym sprite renderze używamy materiału tego właśnie naszego liścia, który stworzyliśmy. Mam tutaj alignment automatic, mógłbym jeszcze velocity alignment zaznaczyć, żeby nasze liście się obracały.
zgodnie z kierunkiem siły, która na nie oddziałuje. Dobra, wyłączmy izolację, przejdźmy do drugiego emitera. Nasz drugi emiter odpowiada za naszą teksturę. No i tutaj oczywiście w pierwszej kolejności musimy usunąć sprite render, musimy sobie wrzucić mesh render. W mesh render wybieramy sobie jako mesh zwykłego plane'a i włączamy Enable Material Override, gdzie dodajemy nasz materiał, naszą teksturę okręgu, a w zasadzie nasz materiał okręgu. I cofnijmy się jeszcze o krok, bo o czymś zapomniałem. Oczywiście nie możemy użyć tutaj zwykłej tekstury, tak samo w naszym mesh render nie możemy użyć zwykłej tekstury, musimy sobie standardowo stworzyć materiał i pokażę Wam, jak wygląda sprite materiał naszego liścia. Klikamy sobie na nasz materiał node i tutaj zmieniamy sobie blend mode, on jest normalnie na opaque, zmieniamy go na translucent, no i w zasadzie to jest tyle. Wrzucamy sobie naszą teksturę, dodajemy noda power, aby móc podkręcić troszeczkę kontrast. To podpinamy do opacity. E, zmieńmy sobie podgląd na taki. Do opacity e, jako naszą maskę. No i do emissive color podpinamy tylko particle color. E, ten node sprawia, że możemy kontrolować sobie kolor naszych cząsteczek za pomocą właśnie tutaj tych nodów. Kolor z systemu Niagara. To jest cała filozofia. Nasz drugi materiał związany z naszą teksturą naszego, naszego magicznego kręgu wygląda dokładnie tak samo. Gdy sobie taki materiał stworzycie, wrzucacie go tutaj właśnie jako explicit material. I teraz tutaj w zakładce Emitter Update ustawiamy również Lifecycle Mode Self, Loop Behavior ustawiamy Once i Loop Duration Mode Infinite, Spawn Count to jest już z naszego noda Spawn Burst Instantaneous ustawiamy na jeden, co sprawia, że po prostu instantaneous, czyli natychmiastowo zostaje zespawniony nasz, nasza jedna cząsteczka, czyli w tym wypadku nasz, nasza ta jedna tekstura i trwa ona po prostu nieskończenie. W Initialize Particle ustawiamy sobie Mesh Attributes, gdyż tu używamy mesha i ustawiamy Mesh Scale Mode na Uniform i po prostu dostosujemy, dostosowujemy sobie wielkość tej tekstury do po prostu naszych wymagań, tego jak chcemy, aby to wyglądało. Ja ustawiłem pięć i pół, aby dostosować wielkość do wielkości kręgu. W Particle State wyłączamy sobie Kill Particles when Lifetime has elapsed, przez co właśnie tutaj nasz lifetime nie ma znaczenia, e, jaką tutaj wartość ustawicie, gdyż po prostu cząsteczki nie będą umierać po zakończonym tym lifetime'ie. Dodajemy sobie node, który nazywa się Update Mesh Orientation. Wybieramy Rotation Rate i ustawiamy sobie rotację w taki oto sposób, jedną jednostkę wokół, wokół osi Z i rotation rate zero zero pięć.
Jak widzicie, możecie sobie tutaj o kombinować, no ale takich efektów nie chcemy. Także ustawiamy tę jedną jednostkę wokół osi Z i rotation rate możemy sobie tutaj ustawić po prostu szybkość tej rotacji. zero zero pięć jest jak dla mnie odpowiednia. No i oczywiście scale color, również używamy tutaj opcji make vector from linear color. Ustawiamy sobie kolor. Tym razem nie skalujemy sobie alfy, gdyż jest to nam po prostu tutaj niepotrzebne. Dobra, pozostaje nam ostatni emiter. Tutaj wytwarzamy sobie po prostu takie fale. Tutaj również korzystamy z mesh renderu, również wybieramy plane'a, tylko w tym wypadku nasz materiał jest troszeczkę bardziej skomplikowany. Ponownie ustawiamy sobie blend mode na translucent, tylko tym razem dodajemy sobie noda Radial Gradient Exponential. Gdy sobie włączymy Start Previewing Node, zobaczycie, że on po prostu tworzy nam tutaj taki okrąg, taki gradient w zasadzie w kształcie okręgu i za pomocą tutaj nodów Radius i Density możemy sobie dostosowywać wygląd po prostu tego okręgu, tak aby po prostu wyglądał tak, jak chcemy, tak aby po prostu pasował nam do tego, co chcemy zrobić. Następnie używamy noda Sine, który, jak widzicie, pozbywa się w tym przypadku naszego środka, tworząc taki po prostu ring. Dodatkowo mamy tutaj Chip Contrast, który po prostu podbija kontrast. Mamy tutaj parametr, który to kontroluje. Później mamy noda Saturate, który jest w zasadzie nodem Clamps, tylko jego plusem jest to, jak macie tutaj napisane, Saturate is free on most modern graphics hardware. Czyli po prostu w nowoczesnych kartach graficznych ten node nie wpływa w ogóle na optymalizację. No i to sobie mamy podpięte do noda Multiply z naszym particle alfą naszego particle color. Mamy to podpięte do opacity, dzięki czemu ten nasz okrąg będzie po prostu zawierał kolor, sam w sobie będzie kolorowy i oprócz tego również będzie emitował ten kolor, czyli możemy sprawić, że będzie on emissive. Dobra, tak to wygląda ze strony materiału. A teraz przyjrzyjmy się samemu emiterowi i tutaj Lifecycle Mode zostawiamy sobie po prostu na system. Spawn rate używam trzech, czyli spawnią się trzy te efekty. Lifetime mamy na jeden. Mesh Attributes, Mesh Scale Mode, czyli po prostu wielkość naszego efektu jest również dostosowana do całości. W tym wypadku mamy tutaj pięć. Add Velocity, no to mamy tutaj wrzucone Velocity, po prostu sprawia to to, że ten nasz efekt lekko ucieka do góry. Moglibyśmy dodać sobie większe.
Wtedy, jak widzicie, po prostu ten nasz okrąg zacząłby się podnosić wyżej. W Particle State używamy opcji Kill Particles when Lifetime has elapsed. To, tak jak mówiłem wcześniej, jest po prostu wymagane, aby używać Velocity. Dodatkowo dorzuciłem sobie opcję Scale Mesh Size, która jest ustawiona jako Vector from Float, a następnie value jest ustawione jako Float from Curve. I mamy takiego prostego curve'a, który po prostu sobie rośnie, tak zinterpolowany od wartości zera do jednego. Czyli po prostu na początku naszego efektu jest on bardzo mały, praktycznie niewidoczny i wraz z, z płynącym czasem naszego efektu po prostu rośnie do pełnej wielkości po prostu. I w Scale Color używamy znowu Make Vector from Linear Color, wybieramy sobie tutaj kolor i w alfie używamy również Float from Curve i tutaj odwrotnie do naszej wielkości. Na samym początku nasz efekt jest w pełni widoczny, a na samym końcu staje się on niewidoczny. Czyli na początku naszego efektu jest on bardzo mały, ale w pełni widoczny, a na samym końcu robi się pełnej wielkości, ale zaczyna zanikać. Daje to taki właśnie fajny efekt. No i gdy sobie połączymy wszystkie te emitery, uzyskujemy właśnie taki oto efekt. Myślę, że wygląda to całkiem nieźle. Część związaną z V F X, z naszym portalem mamy skończoną, pozostaje nam ostatnia rzecz, czyli jak stworzyć teleport. Teleport tworzymy sobie w bardzo prosty sposób. Musimy sobie, jak widzicie na środku, ten zielony, tylko teraz nie mogę w niego kliknąć. O, ten zielony sześcian jest to trigger volume, który możecie sobie po prostu dodać, klikając sobie tutaj plus, volume i będziecie mieli tutaj trigger volume. Ustawiamy je sobie w miejsce, w którym chcemy, aby po prostu triggerowało nasz teleport. Czyli w naszym przypadku na środek naszego portalu. Mamy go ustawionego tutaj, ale jak spojrzycie sobie tu, również mam go ustawionego i dodatkowo mam dwóch aktorów. Z tej strony jest on tutaj i również to możecie dodać sobie za pomocą tego plusika i po prostu w zakładce Basic używacie opcji aktor. Tutaj mam tego aktora tutaj przy kapeluszu, po tamtej stronie mam go po drugiej stronie drzewa, aby to się po prostu różniło. I gdy mamy już te trigger volume oraz aktorów pododawanych, klikamy sobie tutaj u góry tą ikonkę związaną z blueprintami i używamy sobie opcji Open Level Blueprint. Otworzył nam się taki globalny blueprint, który działa po prostu na cały nasz level. I tutaj musimy sobie po prostu zaznaczyć nasz trigger volume.
I gdy mamy go zaznaczonego w naszym outlinerze, wracamy sobie do naszego blueprintu, klikamy prawy przycisk myszy i macie tutaj różne opcje i mamy u góry, pierwsze z góry Add Event for Trigger Volume zero. Odznaczamy sobie to, wybieramy sobie Collision i dajemy sobie opcję Add on Actor Begin Overlap, którą widzicie tutaj. Dodaje nam takiego noda i tutaj sobie po prostu dodajemy funkcję teleport i do niej musimy podpiąć target. Targetem oczywiście jest nasza postać, a więc musimy sobie wywołać noda, tak jak widzicie, get player character. No i jedyne, co nam pozostaje, to wybrać sobie desired location. I aby wybrać desired location, wracamy sobie z powrotem właśnie do naszego świata i w wypadku tego teleportu po prostu klikam sobie na tego aktora, którego tutaj dodałem, wracam sobie do mojego blueprintu, klikam prawy przycisk myszy i mam taką opcję jak Create a Reference to Actor two. Klikam to sobie i pojawia mi się właśnie taki oto node. I teraz po prostu muszę uzyskać lokację tego aktora, czyli po prostu sobie wpisuję get actor location, no i ten node podpinam sobie tutaj. I to jest w zasadzie całość, którą stworzyliśmy i u góry mamy tutaj system odpowiadający za teleportację jednego z teleportów, a na dole mamy dokładnie to samo, tylko w drugą stronę z drugiego teleportu. To w zasadzie tyle, moi drodzy, cała filozofia. Kliknijmy sobie play from here i jak widzicie, mogę sobie po prostu wejść tu, teleportuje mnie na drugą platformę. Gdy wejdę tu, teleportuje mnie z powrotem. Wszystko działa. Dobrze, moi drodzy, na dzisiaj to koniec. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jeżeli tak, zachęcam Was do pozostawienia łapy w górę oraz subskrybowania mojego kanału. W opisie filmu znajduje się również link do serwisu Buy Me a Coffee. Możecie tam wspierać mój kanał. Zachęcam również do komentowania. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Cześć.